Podoba się? Podoba się? Oskarik już teraz uchwyci, bo to jest najlepszy kamerzysta i operator. On uchwyci teraz tego kozaka i teraz powiem wam tak. Bo wszyscy teraz youtuberzy w polskich internetach zrobili akcję, że można wygrać samochód. A my z Oskarixem nie możemy być gorsi. Arkadiusz Tańcula E90 robił, no ale coś tam chyba na rozrządzie przeskoczyła, na końcu się okazało, że nie wiadomo, czy będzie na wygranie. Buczo High Five, Budda, Rezi coś tam chyba miał jakiegoś Mustanga. Wszyscy mają auto do wygrania, a my? Taka poważna bandyterka? Taki poważny kanał, taki poważny profil? Taki przegląd sportowy my zawsze robimy samochodowy? I my byśmy nie mieli mieć auta do wygrania? Drodzy Państwo, ten peciuszek jest dla Was. Ale wszystko jest na najwyższym poziomie, bo przecież to ja siedzę w komisji. Oskar siedzi z boku i mój kumpel z Piątkowa Sławek. My w trójkę będziemy siedzieli w komisji i losowali tego petunga. Powiem wam tak. E39 w touringu. Zaczynamy prezentację tego kozaka. Komisja do tych losowych zakładów to my. A więc tak. Czarna betunia w cudownym czarnym, bo może się nie opieram, bo jest tak upizgana, że w ogóle to jest jakiś dramat. Słuchajcie to. Chromiki, drzwi, wszystko. O Jezu. Chromiki, drzwi, wszystko chodzi, maski nie otwieramy, zapiekł się ten rebel, nie otworzymy. Mamy tu ładną felgę, opony mamy super nowe z 2008. Felgi są na wypasie, tam były generalnie parę razy spawane, ale jestem dobrym spawoczem, Oskar też spawał i mówi tak, Przemo, to jest zrobione perfekt. Auto generalnie jest w dobrym stanie, tylko mamy tu jeden mały defekt i to jest wina Oskara, bo to Oskar spierdolił tą całą sprawę. Auto jest perfekt, auto jest... Zobacz, zobacz to. Zobacz tą betunię. No ale Oskar poszedł tutaj bokiem i zrobił małą ryskę. Zrobił małą ryskę, ale ja mówię, Oskar, ta rysa to jest wszystko chuj w torcie w porównaniu, jak podejdziesz, tu pokażę bliżej. Ta rysa to jest nic! Oskar, ty się nie martw detailingiem. Zobo, zobo to, zobo ile wyjechało.
Idealna klapa.
Idealna klapa, jak ona mogła tu zeżreć ta ruda, jak tu zjechało, zobaczcie to. Ale to wszystko amory chodzą, tylko słuchajcie, no śmiejcie się, śmiejcie się, a tak...
Sportowe zawieszenie jest założone.
Widzieliście kiedyś w E39 profesjonalny wmontowany subwoofer? Tak to jest w cenie. To jest w cenie. Nagroda generalnie jest przewypasiona. Zobaczcie tą klapę z tyłu. Czy to się kurwa gówno nie zamyka? Tu mamy już czarny emblemat, bo tu mamy troszeczkę z tyłu shadowlinika zrobionego, tak? Tu ta listewka jest w shadowliniku. Tu wszystko jest też, a zobaczcie tą rdzę. Zobaczcie, tego też jeszcze nie było. A to jest wszystko chuj, bo to normalnie można delikatnie zaszpachlować. Ja wam powiem tak.
Nie, już wiemy, co zrobimy, patrz.
Co zrobimy? Pokaż.
A nie, nie zrobimy, bo już tego spraya nie ma.
Dobra, by my to zasprayowali, ale nie ma tragedii. Generalnie auto jest fajne. Słuchajcie, to jest tourinczek. To jest taki tourinczek. Ja no wejdę, kurwa, do góry. Zobaczcie.
Zobacz to. Zawiecha jest igła. Nie ma lepszej zawiechy niż w tej BM-ie. Oczywiście Niwo już dawno zjebało. 2,5 roku temu prawdopodobnie jechało kurwa dwie paczki przez granicę. Przeleciało samo, spierdoliło. Oskar do BM dostał pod papcia i wszystkie podzespoły uciekły. To się Oskar X. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w losowaniu? Bardzo mało. Wystarczy podać, znaczy my podamy numer konta, wy będziecie wpłacali hajs, a my będziemy losowali. Czy to będzie ustawione, czy to nie będzie ustawione, nie wiem, no. Ma chętkę na to mój kumpel Tomek z Dębca i kurwa mówi, słuchajcie, no kupię kuponik za 3-4 dyszki, mówi ładnie to chodzi, Przemo, a to polilaka, no zaraz zobaczymy, czy polilaka, na pewno polilaka. Więc tak, bierzcie udział w konkursie, mamy tutaj przyciemniane szybki, mamy tutaj fajną kierownicę, ona jest chyba od jakiejś E3, E3 szóstki ładnie, cały panel wyjebało z radiem. Tu był taki ryj wyjeżdża.
Nie, ja zajebałem, <laughs> bo było za dobre.
Znaczy mamy to wszystko, mamy tu, mamy, zobacz jaki mamy sprzęt. To jest betunia ładna. Wszystko możemy podłączyć. Tu CB, nie CB, kurwa, ekspres do kawy. Mamy tu cały komplet, mamy wszystkie bebechy, całą elektrykę mamy pociągniętą i wystarczy popodłączać. Czarne listy, wszystko. Słuchajcie, auto zapeciałe, ma przejechane chyba kurwa z 2,5 miliona kilometrów. Natomiast nadal pachnie prawdziwą betą. Czyli co może pachnieć, co może być, co przez to rozumiem? Olej, paliwo, kurwa i mechanik spokój. Panie przebiero, nie przebiero, przebiero, nie przebiero, przebiero, nie przebiero. Bo teraz tak, konkurs jest, losowanie mamy na... Serdeczna komisja jest najlepsza. No ale żeby to prawnie połączyć, to kurwa może być jakoś numer konta, byś, nie, numer telefon, może blikiem, kurwa, coś, jakiś przelewik, jakieś bitcoiniki, coś, żeby nie było tam. Ale dobra jest, kurwa, pierdolimy o bzdurach, a wiadomo, że auto może być wasze. Kto chce brać udział w konkursie na tego peta, ręka w górę. Tam będzie podany numer, którą mu dam na czwórce, ty, ale klima chodzi. Ty, no ale przy tu z tej klimy nie jebie, a u mnie kurwa jak włączam klimę, nie, w czwórce tej kozackiej nowej, wypasionej, Grand Coupe, to jebie kurwa girą tak normalnie, ale <laughs> naleśnik fuj.
Z wyposażenia to jest tak, na stałe wyłączona kontrola trakcji.
Tak, bo no to dla dzieciorzy.
Klimatronik nawet jest.
Ale to działa wszystko, to działa.
Tak, działa.
21 stopni na dworze, my sobie zrobiliśmy klimkę na 16 i my siedziemy. Cały czas kurwa napierdala światło.
Tak.
Cały czas. Nie można go wyłączyć. I powiecie, że marnujemy prąd? Nie kurwa, panele fotowoltaiczne wjechały na dach. Poli się cały czas. LEDy. Klakson działa, przegląd to pewno, że przejdzie na lewo, kurwa.
Nie, wszystko jest OC opłacone na rok i przegląd chuj wie na ile jest, ale na półtora roku.
Tak.
<laughs>
To tak można? Można.
Dobra, zawracamy tam. 420 koła przelotu, widać, że auto jest w stanie perfekt! Dla konesera, od konesera, jeżeli jakiś szuszfol moim zdaniem wygra ten konkurs, nie, i będzie naprawdę kurwa szuszfolem, to tego auta nie dostanie. To musi przyjechać osoba wykwintna, naprawdę reprezentująca coś sobą. No nie może przyjechać kurwa najebany i powiedzieć wygrałem, kurwa, no nie! Chociaż... Ty nie mówię, że nie, nie mówię, że nie, bo też może się tak stać. Jedziemy sobie zrobić kółeczko, bo wam pokażemy, że ta rzędowa szóstka,
No weź mu trochę, pokaż, jak to działa.
to idzie bokiem, tak zobaczycie! Zobaczycie, jak to idzie bokiem!
Ale jak ładnie to brzmi, weź mu. To jest 2.2 170 koni.
Aha, myślę, że dwójka, bo jedzie jak 1.6. No ale to jest dźwięk, Oskar, to jest dźwięk, to jest prawdziwy dźwięk starej rzędowej, kurwa, szóstki w BMW. Jak już wiara go dała kiedyś, 1.8 i jest, kupa paliwa, kupa hasu, nic poza tym. A rzędowa szóstka, panie. Damy mu trochę bokiem, ale na trawie.
Ale na mokrym też leci zajebiście.
Dobra, nie będziemy tam nam... Dobra, Oskar, teraz mu daj, teraz mu daj! Woo! Uuu. Ogień, ogień na tłoki! To mi się podoba. I ten kozak może być wasz. Zobaczcie, jak to się ładnie kręci, jak to jedzie w koło. A nie tego kółka nie zrobiło. Perfekt. Kurwa, coś tam jakoś... A więc tak, oczywiście jaja muszą być, Oskar, wypuść mnie, jaja muszą być, przecież logiczne jest. Ale powiem tak, logiczne jest, że takiego peta nikt by nie chciał wygrać. Ale co do Glika, jak najbardziej nie kłamałem. Ja powiem krótko, ja mówię prawdę, jak się tylko pomylę, natomiast z Glikiem mówiłem autentycznie prawdę. To gówno może być wasze. Wystarczy wziąć udział w tym zasranym konkursie, jak wszyscy robili. <laughs> A czy wygrywali? Nie powiedziałbym!